Gitarą i piórem. Audycja Janusza Deblessema.
Szukam, szukania mi trzeba, domu, gitarą i piórem. A góry nade mną jak niebo, a niebo nade mną jak góry.
Rozpoczniemy od utworu, który powstał w osiemdziesiątym drugim roku, nosi tytuł Wróżba. Podczas mojego jedynego koncertu w tym roku w Kanadzie, w Montrealu, jeden z organizatorów przypomniał mi, że taki utwór powstał jedenaście lat temu i mówi: słuchaj, śpiewaj to, bo przecież wszystko się sprawdziło. Ja nie wiem, czy wszystko się sprawdziło, niektórzy tak twierdzą, ale jeżeli tak jest, to piosenkę tę <clears throat> śpiewam bez satysfakcji. Wróżba. Kary nie będzie dla przeciętnych drani, a lud ofiary złoży nadaremnie. Morderców będą grzebać z honorami, Na bruku ulic nędza się wylęgnie. Pomimo wszystko świat trwać będzie nadal. W słońce i kłamstwo wierzą ludzie prości. Niedostrzegalna szerzy się zagłada, a wszystkie ręce lśnią aż od czystości. Handel, jakich nie było, z chciwością się zmaga. Na gorycz popytu, na zdradę ceny nie ma. Uczynków złych i dobrych kołysze się waga, Z pełnymi krwi szalami obiema. Nieistniejące w milczeniu narasta, aż prezydenci i gwiazd korce bledną. Coś się na pewno wydarzy, to jasne, ale nam wtedy będzie wszystko jedno.
Jacek Kaczmarski, tym razem w duecie ze Zbigniewem Łapińskim. Bardzo świeże nagranie jak na audycję Gitarą i Piórem, bo tydzień temu, troszeczkę ponad tydzień temu, dokładnie w niedzielę dwunastego września, odbył się koncert w piwnicy w Górze Kalwarii. Niewielka sala, niewielka stosunkowo publiczność jak na możliwości tych artystów i niezwykły koncert, dlatego że w trakcie tego koncertu artyści zaprezentowali kilka piosenek z nowego, jeszcze niedokończonego programu, który będzie nosił tytuł Sarmacja.